Dzisiaj opowiem Ci o trzech życiowych cheatach, dzięki którym wygrasz za każdym razem. Życie nie różni się za bardzo od gry komputerowej. Są zwycięzcy i są przegrani. Ale są też ci, którzy używają cheatów, aby ułatwić sobie grę. Dlatego podam Ci dzisiaj trzy cheaty, które możesz użyć w prawdziwym życiu, aby ułatwić je sobie. Zaczynajmy. Numer jeden to money glitch. Taki glitch w grze polega na tym, że możesz z powietrza drukować sobie pieniądze. I właśnie opowiem Ci, jak to zrobić w prawdziwym życiu. Zbuduj listę marek internetowych, które uwielbiasz. Następnie skontaktuj się z nimi jako mikroinfluencer. W zamian za to, że będziesz wstawiać post na swój profil z promocją ich produktu. Totalnie bezpłatnie. Prawie każda marka się zgodzi, więc wyślą Ci ten produkt. Następnie stworzysz jakiś rodzaj treści, na przykład w formie filmiku, zdjęcia lub relacji na swoim Instagramie. Po tym wszystkim produkt możesz zatrzymać. Piękno polega na tym, że nie pobierasz żadnych opłat od tej marki, więc oni na pewno się zgodzą. Potem jak już masz taki produkt, możesz go bez problemu sprzedać, na przykład na platformie O L X. Jak już sprzedasz, powtórz ten proces. Jednocześnie taki zabieg pomaga Ci tworzyć Twój brand osobisty jako influencera, który zna się na danym temacie i potrafi nagrywać filmy w stylu U G C, czyli User Generated Content. Numer dwa to eliminacja nerwów poprzez żucie gumy. Możesz wykorzystać zjawisko relaksacji mózgu poprzez to, że żujesz gumę. To zmniejszy uczucie niepokoju i nerwowości w stresujących sytuacjach. Podobnie jak w grze komputerowej wykorzystujesz jakąś specjalną tajną umiejętność, aby sobie ułatwić ową grę. Tak samo tutaj zaczynasz żuć gumę, aby obniżyć poziom swojego stresu. Badania wskazują, że aktywność żucia aktywuje obszar w mózgu odpowiedzialny za przetwarzanie informacji, jak i również emocji, co pomaga zregulować napięcie. Na przykład jeśli chcesz podejść do dziewczyny i bardziej cię to stresuje, zrób sobie przysługę i sięgnij po gumę. Dzięki temu obniżysz poziom stresu i zwiększysz pewność siebie. I to właśnie przygotuje cię na sukces z ową kobietą. Numer trzy to zwiększenie adrenaliny poprzez prysznic. Wykorzystaj zmianę temperatury pod prysznicem, aby pobudzić produkcję adrenaliny. To sprawi, że zyskasz większą przewagę nad czyhającym na ciebie wyzwaniem. I znowu, podobnie jak w grze komputerowej, gdzie wykorzystujesz jakąś tajną umiejętność, wykorzystaj ten zimny prysznic z nagłą zmianą temperatury, aby odblokować kod oszustwa w prawdziwym życiu. Rozpocznij swój prysznic normalnie, a potem nagle zmień temperaturę na zimną na następne trzydzieści sekund. Nagła zmiana na zimno spowoduje wzrost czujności organizmu i podniesienie adrenaliny, co z kolei zwiększy Twoją wydajność i skupienie. Na przykład jeśli masz przed sobą jakieś ważne wydarzenie, wykorzystaj ten prysznic, a zobaczysz, że będziesz bardziej pewniejszy siebie, rześki i z pewnością odniesiesz sukces. Wykorzystując te trzy kody, możesz zyskać przewagę w różnych sytuacjach, od finansowych po relacje biznesowe czy prywatne. Dlatego istotne jest umiejętne wykorzystanie tych kodów, aby osiągnąć pożądane rezultaty.